Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie coś e, takiego trochę nienormalnego, ale uwierzcie mi, smakowało. To będzie bardzo normalnie. A mianowicie będą to młode ziemniaki marynowane w lekko słodko-kwaśnej zalewie. Idealny dodatek e, na zimno, jako przekąska, e, dodatek do mięs z grilla lub każdego jednego tak naprawdę posiłku. A więc zaczynajmy, bo czas leci. Najpierw ziemniaki musimy ugotować. Ale pamiętajmy, żeby ich nie rozgotować. Aha, i ziemniaków nie solimy. Do marynaty potrzebować będziemy olej, ocet jabłkowy, niewielką ilość wody, płaską łyżkę soli, pół łyżki świeżo roztartego czarnego pieprzu, dwie łyżeczki miodu. Połączmy to. I teraz tak, wkrajamy jedną cebulę, pokroję w kostkę. Cebulę wrzucam do miski. O, coś takiego. Teraz pokroję jedną papryczkę chili i również ląduje w misce. To samo robię z dwoma ząbkami czosnku. Teraz bierzemy zieleninę, to znaczy koperek, natkę pietruszki i niewielką ilość rozmarynu. Ale z rozmarynem poczekajmy, nie będziemy go siekać.
I również dodaję do, do miski. Połączmy, połączmy te składniki i marynatę mamy gotową. Czekamy na ziemniaki. One muszą się ugotować i delikatnie przestygnąć. Ja ziemniaki zawsze sprawdzam wykałaczką. Jak przechodzi delikatnie, stawia opór, ale niezbyt duży, to ziemniaki są idealnie ugotowane, czy właśnie do marynaty, czy na jakąkolwiek sałatkę. O, widzicie? I teraz idę je odcedzić i poczekam, aż trochę przestygną. No i dobra, ziemniaki sobie delikatnie przestygły, więc możemy je wrzucić do słoika. Całą listę składników znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli ziemniaki będą za duże, możemy je śmiało przekroić na dwie części. I nie upychamy, bo później ich nie wyciągniemy. I teraz zalewam marynatą. I lejemy do pełna. No i prawie gotowe. Teraz wciskam rozmaryn. Słuchajcie, zamykam, zakręcam i jeszcze możemy wstrząsnąć, żeby ten koperek tam wszędzie, słuchajcie, doszedł. O, pomieszać dokładnie. Nie bójmy się, o. Spójrzcie, jakie kartofelki. I tak przygotowane zostawiam na noc w lodówce. No i moje kartofelki są gotowe. To znaczy te kartofelki. I zobaczcie, jak one wyglądają fajnie. I możemy je otworzyć i spróbować. Słuchajcie, ja je odcedzę na sitko, a Państwo jak chcecie, możecie wybierać po jednym ze słoika. Nie chodzi o to, żeby Wam pokazać, jak to wygląda w całej okazałości. No, wychodzić. Dobra. I teraz spróbujmy. Zobaczcie, jak one się fajnie prezentują. Jeszcze można posypać przed podaniem delikatnie tą cebulką z marynaty. O.
I zobaczcie, wcale nie nasiąkły bardzo e, marynatą, co mogłoby się na początku wydawać. Wow. Słuchajcie, po prostu petardina. Wow. Są delikatnie kwaśne. Są aromatyczne, pyszne, lekko czosnkowe, lekko pikantne. Mm. To jest coś, co ja uwielbiam. I teraz takie ziemniaczki, słuchajcie, wykładamy pięknie na salaterkę, a goście, ach, co to jest? A kartofelki w zalewie. Do grilla i nie tylko. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.